Cały czas uczysz się patrząc na listy słówek, ale słówka jakoś nie chcą zostawać w Twojej głowie? Wiesz, na czym polega trik? Najlepiej zapamiętujemy w kontekście. I tak się składa, że mam coś dla Ciebie. trzydzieści bezpłatnych lekcji, a każda z nich to kilkuminutowe wideo i słówka z wideo opracowane na Quizlecie. Dzięki temu zaspokoisz swoją potrzebę klikania w słówka i grania w różne gry, ale też posłuchasz, jak te słowa są używane w kontekście. Czyli dwa w jednym. Piękne, prawda? W tej paczce z prezentami znajdziesz materiały od poziomu A dwa do C dwa. A tematy? Bardzo różne. Możesz wybrać bardziej naukowe wideo albo zrelaksować się przy scenie z ulubionego serialu. Zależy od Twojego nastroju. A później w każdy czwartek o szóstej rano dostaniesz ode mnie nową lekcję. Brzmi fajnie, co? To śmiało, odbierz już teraz paczkę z prezentami ode mnie na start. A zapiszesz się gdzieś tutaj.